Nadszedł ten dzień. 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pamiętajcie, gramy z WOŚP-em do końca świata i jeden dzień dłużej.
Historia WOŚP-u jest taka, że jak Jurek przyszedł do telewizji i powiedział: hej, chcemy zrobić taką akcję, no zazwyczaj nic się nie dzieje tuż po Sylwestrze. I 3 stycznia zrobiono pierwszą Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Teraz jesteśmy tutaj, 32. wielki finał, no i się bawmy.
Każdy robi to, co chce, na co ma przestrzeń w danym momencie. Jednego roku masz ochotę się poświęcić bardzo, innego nie. Jedni, którzy robią zawsze maksa, to jest Jurek Owsiak i jego wolontariusze, bo im się musi chcieć zawsze. I ja jestem pełen podziwu za to.
Co roku spotykam się z tym, kto wylicytuje spotkanie ze mną i jest to absolutnie zawsze nieprawdopodobne spotkanie, bardzo od serca, bardzo szczere, bo w tych zwariowanych czasach to, co najcenniejszego możemy sobie dać, to czas i uwagę.
Teraz dbamy o płuca, a jak wiadomo, dużo osób ma problemy z płucami, także jestem zachwycona pomysłem na aukcję i dlatego też przeznaczyłam na aukcję bieganie ze mną, bieganie z niespodzianką. Tak jak myślę, jak będzie się fajnie biegało, jeszcze będziemy mieć siłę, to zakończymy je śniadaniem.
18 bieg za mną. Też co roku staram się biegać, pomagać, bo jednak i biegają i mali, i duzi, ale też dużo czworonogów. To jest naprawdę taki wyjątkowy bieg, który zrzesza wszystkich, którzy chcą pomagać i którzy chcą właśnie wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Przeznaczyłem na licytację grę ze mną w kręgle, a to związane jest z tym, że rok temu wpadłem na cudowny pomysł zorganizowania wspólnej gry w kręgle dla wszystkich, dla małych i dużych, dla orkiestry.
Przebieramy się tutaj za maskotki wszelkiego rodzaju, Spider-Man, Batmanów mamy bardzo wielu.
Zjeżdżamy, zmazujemy brzydkie miny u dzieci, żeby się pojawiły uśmiechy. Staramy się też pocieszyć rodziców, wesprzeć też obsługę szpitala, bo to są prawdziwi superbohaterowie.
Dokładnie, to jest nasz największy cel.
Fajne jest to, że wszyscy są radośni i w ogóle, że można pomagać.
To jest taki piękny, radosny dzień, więc chcieliśmy pokazać tą radość, tak? I naprawdę wszyscy, którzy nas mijają, są uśmiechnięci, chętnie do puszki wrzucają, czyli o to chodziło, prawda?
Przytulam się, przybijam piątki, ludzie podchodzą, przytulają się, dzielą się swoimi historiami. Dzisiaj spotkała mnie pani i podzieliła się historią życia, że 25 lat temu Wielka Orkiestra pomogła jej i dzięki temu żyje, ma nowe serce, więc myślę, że jestem po prostu przyjacielem każdego i to jest najważniejsze.
Trzymam również kciuki za Uniwerek TV, cieszę się, że jesteście. No i tak jak mówi Jurek Owsiak, gramy do końca świata jeden dzień dłużej.